Hej, witam wszystkich. Dzisiaj weźmiemy na warsztat e, fakturę koszuli. Tak jak wspominałem o, o tym tydzień temu. E, dzisiaj będzie pierwsza część, w której e, zobaczycie, w jaki sposób rozrysowuję samą koszulę, e, jej szkielet, w jaki sposób nakładam pierwsze warstwy cieniowania, następnie bawię się światłem i dopinam całość tak, aby wyglądała ona w miarę realnie. No co, mam nadzieję, że ten materiał Wam się spodoba i zapraszam Was do oglądania. Okay, a więc zaczynamy. Samą koszulę zaczynam od rozrysowania sobie pola roboczego, od wyznaczenia proporcji i wielkości samej koszuli, wytyczenia sobie wstępnych głównych załamań, kołnierzyka i przechodzę później do wstępnego cieniowania. Co mam na myśli, mówiąc wstępne cieniowanie? Mam na myśli założenie jasnego cieniowania, który będzie stanowić podkład pod wszystko to, co będzie działo się później. Mając ten podkład i wiedząc, że jest to koszula w kratę, mogę przystąpić już do zaznaczania pierwszych załamań i pierwszych ciemnych punktów, ciemnych elementów. W tym przypadku tej kratownicy. No. I zgodnie z tą zasadą, po zapodkładowaniu tego jasnym odcieniem, przechodzę do ciemniejszego, mocniejszego ołówka. W tej chwili opracowuję sobie kołnierzyk i skaczę pomiędzy górą koszuli a tym, co jest pod kołnierzykiem. Równomiernie pracując nad tym samym elementem, ale znajdującym się i u góry, i, i na dole. Teraz, jak sami widzicie, przechodzę do drugiego kołnierzyka i pod tym kołnierzykiem rysuję załamanie. Akurat w tym konkretnym miejscu znajdują się, się dwa ciemne elementy i takie fajne załamanie. Te dwa ciemne elementy stanowią kontrast. No i na bazie tego mogę spokojnie bawić się odcieniami, natężeniem cienia. W tym konkretnym przypadku używam, ołów, używam standardowo ołówków dwa H, H B, dwa B, od czasu do czasu cztery B. W równomiernym rozłożeniu mocnego, jak i jasnego cieniowania pomag-, wspomagam się pędzlem, jak i wiszerem. Wiszer świetnie sprawdza się na małych przestrzeniach, natomiast pędzel ładnie rozprowadza mi kolor, weźmy w cudzysłów słowo kolor, po większych powierzchniach. <clears throat> Przepraszam.
Ok, no i przechodzę do części, gdzie mamy guziki. Teraz to jest już tylko i wyłącznie zabawa. Mając ciemne i jasne punkty odniesienia, mogę wejść tutaj z całą gamą cienia. Mhm. Wyznaczam teraz wstępne cieniowanie, dopracowuję je pędzlem, lekko wzmacniam ołówkiem H B, rozcieram pędzlem, przechodzę dalej, zaznaczam kolejne załamanie, znowu dopracowuję je poprzez założenie podstawowej barwy, trochę ciemniejszych, roztarcie tego wszystkiego pędzlem, tak aby ciemne elementy swobodnie i naturalnie przechodziły w jasne. Następnie biorę ciemny ołówek, ciemny ołówek, czyli w tym przypadku miękki ołówek, wyznaczam kontur tego załamania, no i znowu rozsmarowuję to pędzlem, tak aby ten ciemny motyw rozlał się po, po tych jaśniejszych. I przechodzę do rysowania samego paska. Te linie załamania były nam potrzebne, aby ta krata na tej koszuli mogła sobie swobodnie płynąć. On, jak sami widzicie, ona żyje, tak jakby. Raz jest na dole, raz jest na górze. Ta linia jest, nie jest prosta, jest złamana. Dostosowana właśnie do tego, w jaki sposób ugina się ta koszula. Ok, w tej chwili nie łapie nam za bardzo to, co rysuje kamera, ale to jest ten sam motyw, tylko występujący trochę niżej. Zasada rysowania tego jest dokładnie taka sama. Przechodzę do kołnierzyka, zacznę wyznaczać wstępne linie, cieniowanie. W międzyczasie, kiedy uznam, że coś jest nie tak, przechodzę na twarz, na włosy i dopracowuję poszczególne elementy. To nigdy nie jest tak, że narysujesz coś i to jest już pewne, na mur beton, tak? Nie, nie ruszacie tego. W moim, w moim przypadku zawsze znajdę coś, co warto by było poprawić. No i okej.
Jak sami widzicie, ta kratownica powstaje, rośnie nam w oczach. Teraz przechodzę do wyznaczenia kolejnego etapu, czyli barku, ramienia oraz ręki. Wyznaczam wstępne załamania i wstępne linie. Również taki szew, który znajduje się na barku. To będzie bardzo ciekawy motyw, bardzo ciekawy moment, ponieważ mamy tutaj bardzo dużo załamań i bardzo różnie będzie rozkładał nam się materiał. Podobnie jak i samo światło. I będziecie mogli zauważyć fajny balans cieni. Skaczę pomiędzy jednym kołnierzykiem a drugim. Wyznaczam wstępne cieniowania. Dopracowuję szybę, szyję, przepraszam, <laughs> cieniowanie wokół szyi. Pomiędzy samą koszulą a szyją. W takich sytuacjach, gdzie nie za bardzo mogę użyć ołówka, użyłem go, go wcześniej, ale boję się, że będzie zbyt intensywny, wchodzę z samym wiszerem. Pięknie załatwię sprawę. Wzmacniam teraz mocne akcenty, ciemne akcenty. Dopracowuję je. Skupiam się teraz na cieniowaniu na szyi, tak aby była ona bardziej przestrzenna. No i uzupełniam poszczególne braki. Dopracowuję kołnierzyk. No i tak to mniej więcej by wyglądało.
Hej, jesteśmy już po. E, mam nadzieję, że to, co nagrałem, było dla Was stosunkowo jasne i odnaleźliście się w tym. E, sam proces cieniowania nie jest łatwym procesem, ale jest bardzo wdzięcznym, ponieważ jeżeli postępujemy według zasad, pewnych ściśle określonych zasad i widzimy te postępy, e, nagle wszystko zaczyna nabierać sensu. I ta cała magia, którą tworzymy, staje się rzeczywista. W drugiej części, w drugiej części filmu, która będzie za tydzień, dokończymy koszulę i mam nadzieję, że sami będziecie mogli spokojnie zabrać się za to. Na dzisiaj to wszystko. Życzę Wam miłego dnia. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i dzielcie się tym linkiem z osobami, które potrzebują tego. Trzymajcie się ciepło. Pa!